Cześć, piąteczka. O, wstydzi się. O, jak cukiereczek. Masz lizaczka. Brawa dla orkiestry, brawa! I orkiestra z Mystkowa umila nam czas. Pogoda wspaniała. Tylko się bawić.
Cztery tysiące lat wyglądany, na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
<laughs> Kapustę jemy. Kap, kap, jemy kapustę, jemy kapustę, właśnie.
Kapustę jemy. Kawę pijemy.
O! Pięknie.
Bardzo dobre.
A jakie dobre.
A gdzie ma pan Mikołaj worek?
Worek tam mają moje aniołki. Aniołki mają worek.
A we worku
Maja, ty? Zuzia. Milka, pięknie, dziewczyny. Ja wierzę w to, że byłyście grzeczne. A mama czemu nie zrobi zdjęcia?
Ja już robię.
No jak? No, no właśnie.
Właśnie się przesuwam, żeby zrobić.
Zdjęcie z Mikołajem Świętym musi być.
Święty Mikołaju, mam do ciebie taką ogromną prośbę.
Co? Co się stało, dziecko?
Mikołaju, trzeba podejść do pracowni fotografa tam, do babci Alinki, bo tam przyjdą dzieci ze Śląska.
No. No. No dobra.
Jeszcze nie ma zdjęcia.
No widzisz, będziesz miała teraz jak znalazł.
Prawdziwy Mikołaje.
Pra- I to właśnie prawdziwy, żeby można.
Jeszcze Je, jest krasnale.
A jak?
Super.
Super, proszę bardzo. Idziemy dalej.
Tak proszę trzeci grymek. I z aniołkiem.
I witamy również świętego Mikołaja.
All the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and we, we got upset. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
I no mnie dzwonkiem nie przyfandol.
Nic się nie martw.
O, i mamy naszych szczuplarzy. Proszę zobaczyć, oni już są przy wejściu do e, naszego
Uśmiech numer sześć.
Tak jest.
galicyjskiego ratusza i to jest bardzo, bardzo dobra informacja.
Chodź do Mikołaja, chodź.
Cieszymy się bardzo. E, to e, anioły szczuplarze prosto e, z Targu Nowy
Mama robi zdjęcie. O, patrz, jak fajnie. No to sesja zdjęciowa. Ja dziękuję. Zobacz, proszę, kto tam jeszcze z dzieciaków zdjęcie z Mikołajem? Zapraszamy.
Drodzy Państwo, czekamy na sygnał od burmistrza. Tak?
Pięknie, zapraszamy wszystkich. O!
A ja jestem tutaj, ale najważniejsze jest to, żeby zrobić oklaski, zanim zaczniecie, więc tak się umówmy, że ściągamy rękawiczki, dobrze, bo tak to nie będzie słychać.
Ale są dwa nieloty.
Uwaga, panie i panowie!
Mikołaj
Dziadowi do worka coś ich tutaj tam sypnąć, sypnąć, o!
Dawaj, Bogdan, pomachaj tam ładnie.
Sypnąć, o! Bóg zapłać!
Uwaga, przedział.
To będzie spadło mu coś.
Hej! O, ja tam widzę jednego.
Chodźcie tu dzieci, chodźcie dzieciaki. Chodź, chodź, chodź tutaj.
O, taka mała śnieżynka, jedna, druga i śnieczek.
Tam pomachajcie mamie, tatowi.
No pewno. Serciu, hej. Patrz, tu jest serce. Jo, jo! Do nieba, do nieba, hej!
Tak odszedłem.
Zawstydzonko!
Cześć, kochani.
Czekaj mostu ode mnie super cukierka wzrostu. Kubuś, dla ciebie. Paweł, Paweł, przepraszam. Tata weźmie dla Pawełka.
Cześć! Cześć! Jak masz na imię? Pięknie!
Poczęstujcie się.
Wyżerka! Brać, brać, wyżerka! Hehe!
Nie
A dla siostry wzięłaś? Hello! Chodź tu do Mikołaja, tata robi zdjęcie. Dawaj tu.
A dzisiaj
Proszę bardzo. Piąteczka, cześć. Mikołajkowe. Czyli mamy dzisiaj, który osiemnasty. Tak. Co prawda troszkę jest już po święcie Świętego Mikołaja, ale Święty Mikołaj cały rok świętuje. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Pomału go kończymy. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku wszyscy się spotkamy w tym samym gronie. Ignacy, pięknie. A ty?
Marianka.
A, wstydzi się dzieciaczek. No chodźcie tutaj do Świętego Mikołaja, mama robi zdjęcie.
Tak jest. Mania, podejdziesz?
Moniczka, chodź tutaj.
Mania chyba to. Ania się jeszcze.
Mania się wstydzi?
Tak.
Dobra.
Super. Uwaga.
Uwaga!
Ekstra, pięknie.
Pięknie, udało się. Święty Mikołaj to zaprasza wszystkich koło Gospodyń Wiejskiej w Miłkowej.
Ale pachnie tymi wędlinami.
Bigos pycha. Bardzo gościnni z Miłkowej, koło Gospodyń Wiejskich, zaoferowało mi bigos. Te Zosie to są takie. A ty jak masz na imię? A jak jej zawód? Iwonka. Jej zawód Iwonka. Iwonka przyjechała z Zabuga, tak? O, Iwonka z Zabuga. Iwonka, pomachaj łapką. Zapraszamy tu wszystkich najlep- na najlepsze śliwki na jarmarku galicyjskim.
trzydzieści pięć, trzydzieści, dwadzieścia, dwadzieścia pięć.
Gdzie tata jest, Milenka?
Drodzy Państwo, a wykorzystając przerwę, jeżeli ktoś z Państwa jest głodny, zapraszamy do Koła Gospodyń Wiejskich w Miłkowej. Najlepszy bigos po tej stronie Atlantyku. Mikołaj przy, przypłynął z takiego zimna, z takiego daleka, takiego bigosu jeszcze nigdy nie jadł. Zapraszamy. Koło Gospodyń Wiejskiej w Miłkowej.
Podobno u Mikołaja bigos jest nawet na Wigilię. E, dlatego spróbujcie, bo rzeczywiście Koło Gospodyń Wiejskich w Miłkowej są razem z nami oraz, uwaga, uwaga, e, stoisko Koła Gospodyń Wiejskich w Przyszowej. E, gorąco polecamy.